Miliony lat temu zły Sledge próbował ukraść największą moc we wszechświecie. Przynieście mi Energemy, jednak kosmita Keeper powierzył je dinozaurom. Musicie strzec Energemów. Sledge natomiast został wystrzelony w kosmos. Teraz Energemy zostały znalezione, a Sledge powrócił, by walczyć z nową grupą bohaterów. To Power Rangers Dino Charge.
Pretty sweet.
Całkiem słodko. Skarby z Xandar.
The treasures of Xandar.
Muzeum Dinozaurów Amber Beach.
Uh, Kendall?
Kendall?
It's Miss Morgan.
Mów mi, pani Morgan. Pracowała pani całą noc?
Destroying monsters is one thing, but with Fury in charge of the Terrorzord, you made a stronger battle mode in your Megazords.
Niszczenie potworów to jedno, ale Fury rządzący Pterazordem. Możecie potrzebować silniejszego trybu walki w waszych Megazordach.
Which is why I developed these.
Dlatego stworzyłam to.
They activate Dino Drive mode.
Aktywują tryb Dino Drive.
Awesome.
Super.
Fury won't know it hit him.
Fury nie będzie wiedział, co go uderzyło.
Hope so.
Miejmy nadzieję.
They haven't been tested yet, but if they work, they'll double your power.
Jeszcze nie były testowane, ale jeśli działają, podwoją waszą moc.
But remember, only in the Megazord.
Ale pamiętajcie, tylko w Megazordach.
Dino Drive mode.
Tryb Dino Drive to świetne, Kendall.
That's great, Kendall. The Xandar treasures have arrived.
Przyjechały skarby z Xandar.
We're on our way up to help unload.
Już idziemy pomóc przy rozładunku.
Not me.
Nie ja.
Shelby needs me for something urgent in the cafe.
Muszę pomóc Shelby przy czymś nagłym w kawiarni.
Must be very important.
Musi być bardzo ważne.
Come on, Kendall! I mean, Miss Morgan, Julian's work is great.
Daj spokój, Kendall. To znaczy pani Morgan. Praca Juliana jest świetna.
Look at the sketch.
Spójrz na ten szkic, jest piękny.
It's beautiful.
I completely agree.
Całkowicie się zgadzam.
Julian, your work is terrific.
Julian, twoja praca jest wspaniała.
But this is a history museum, not an art gallery.
Ale to jest muzeum historyczne, nie galeria sztuki.
I'm sorry.
Przepraszam.
Thanks for trying.
Dziękuję, że próbowałaś. Może tak miało być.
Maybe it's just not meant to be, you know?
Julian.
Julian.
See ya.
Na razie.
So, does Julian get a show?
Czy Julian dostanie pokaz?
No.
Nie. Ten chłopak żyje dla swojej sztuki.
That guy lives and breathes for his art. He just needs a break.
Po prostu potrzebuje przerwy.
Hey, look at this.
Spójrz na to.
Wow, this exhibit has the Stone of Xandar.
Ta wystawa będzie mieć kamień z Xandar.
What's that?
Co to takiego?
Well, if you believe the legend, it all started when the knight, Sir Ivan, found the stone.
Jeśli wierzyć legendom, wszystko zaczęło się, gdy rycerz, Sir Ivan, znalazł kamień.
Knights are so awesome.
Rycerze są super.
So, what happened?
I co się stało? Podobno...
Well, supposedly, hundreds of years ago, the young Prince of Xandar was being escorted by Sir Ivan.
Setki lat temu Sir Ivan eskortował młodego księcia z Xandar.
I'm thirsty.
Chce mi się pić, daj mi wody.
Fetch me some water. Ugh, seriously?
Mówisz poważnie?
Just because he's a prince, he can't say please?
Tylko dlatego, że jest księciem, nie może powiedzieć proszę?
Uh, that's not the point of the story.
Nie o to chodzi w tej historii.
Anyway, while they were stopped to get some water, the knight noticed something shimmering in the creek.
Tak czy inaczej, gdy zatrzymali się, by napić się wody, rycerz zauważył w wodzie coś błyszczącego.
He reached out, only to find...
Sięgnął, by odkryć...
Sounds like...
Brzmi jak duży orzeł. Występują Power Rangers Dino Charge. Ich wysokości
That's no eagle.
That's the Terrorzord.
Rangerzy. To nie orzeł, to Pterazord.
We need some firepower.
Potrzebujemy trochę siły ognia.
Dino Charger!
Zasilacz Dino gotowy.
Summon! Stegozord!
Wezwij Stegozorda, wezwij Parazorda.
Summon! Parazord!
Stego zasilacz aktywacja. Parazasilacz aktywacja.
Koda, what's your Zord?
Koda, obserwuj swojego Zorda.
Parazord! Blast!
Parazord Blast.
Thank you, Hotshot.
Dzięki mistrzu.
Oh, not so fast, he's coming back!
Nie tak szybko, wraca.
Whoa!
Poznajecie to? Teraz mam własnego Megazorda.
It changed! That's the Terra Charge Megazord.
Zmienił się. To Ptera Charge Megazord.
I sure wish it was on our side.
Szkoda, że nie jest z nami. Poradźcie sobie z tym, Rangerzy.
Dino Charger!
Zasilacz Dino gotowy.
T-Rex Zord!
Wezwij T-Rex Zorda. Zasilacz T-Rex aktywacja.
Hej Rex, połączmy siły. Dino Charge Megazord, formacja Parastego. Zordy, łączcie się. Dino Charge Megazord, formacja Parastego gotowy.
Man, I don't like battling our own Zords.
Nie lubię walczyć przeciw naszym Zordom.
Tyler, we weren't expecting Fury to control a Megazord.
Tyler, nie przypuszczaliśmy, że Fury będzie kontrolował Megazorda.
It's dangerous, but you have to try your new Dino Drive mode.
To niebezpieczne, ale musisz wypróbować nasz nowy tryb Dino Drive.
Understood. We're willing to take the risk.
Zrozumiano, zaryzykujemy.
Right, yeah.
Racja, tak. Zasilacze Dino gotowe.
Dino Drive, activate!
Dino Drive aktywacja.
I can feel the charge of strength.
Czuję napływ siły.
Awesome!
Super.
Kendall, you very smart.
Kendall, jesteś bardzo mądra.
I just hope it gives you the edge you need.
Daję wam przewagę, której potrzebujecie.
Oh yeah, let's go.
Do boju. Żałośni Rangerzy. Ptera Saber Slash. Stego Punch.
Parazord!
Parazord Blast. Pterazord Saber Slash.
He's so strong!
Ale jest silny. Mówiłem, że przyjdę po wasze energemy. To jest ten dzień.
Our defenses are down!
Nie mamy obrony.
We can't take another hit.
Nie możemy przyjąć kolejnego ciosu.
Coda, throw your shield! Stego shield!
Koda, rzuć tarczę. Tarcza Stego, blokuj, błyskawica Ptera.
Cannot hold.
Długo nie wytrzymam.
Sensors indicate Fury's Megazord is running low on power.
Czujniki pokazują, że Megazord Fury'ego ma mało energii.
We need you now, Hotshot!
To nasza jedyna nadzieja. Potrzebujemy cię, mistrzu. Parazord Blast. Już prawie nie mam energii. Doładuję się, a później wrócę, żeby was wykończyć.
Good job, guys.
Dobra robota, ale ten kot ma więcej żyć.
Cat has more lives. He'll be back.
Wróci.
Our Dino Chargers last so long.
Nasze zasilacze Dino długo działały.
Why would Fury run out of power?
Dlaczego Fury nie miał już energii?
Well, the ghost-like being Fury's getting his energy from could be getting weak.
Ta istota, od której Fury bierze energię, może słabnąć.
But even a small amount of power in the Terra Charger could still do a lot of damage.
Nawet mała moc w zasilaczu Ptera może wyrządzić dużą szkodę.
Look at this tiara.
Patrzcie na tę tiarę.
It's worth a small fortune. Do you know how many people that could feed?
Jest warta małą fortunę. Wiecie, ile ludzi można za to wyżywić?
But some selfish princess keeps it in a box.
Ale jakaś samolubna księżniczka trzyma to w pudełku.
Just in case she wants to wear it to the grand ball.
Może będzie chciała założyć ją kiedyś na bal?
What a waste.
Co za marnotrawstwo.
Bottom line, we gotta get that Terra Charger back.
Najważniejsze, by odzyskać Ptera zasilacz.
Careful with the Stone of Xandar.
Ostrożnie z kamieniem z Xandar.
What in the world?
Co do licha?
Our Energems.
Nasze energemy.
What's going on?
Co się dzieje?
No idea.
Nie wiem.
But it looks like it stopped.
Ale chyba się skończyło.
Try lifting it again.
Spróbuj jeszcze raz podnieść.
Everyone okay?
Wszyscy cali?
Yeah.
Tak.
The Stone of Xandar is...
Kamień z Xandar jest złotym energemem.
The golden Energem.
This is amazing.
To niesamowite.
It's authentic.
To prawdziwe.
Welcome back, my old friend.
Witaj, stary przyjacielu.
The gold energem is bonded to the spirit of the pterodactyl.
Złoty energem jest połączony z duchem pterodaktyla.
How did it end up in the treasures of Xandar?
Skąd znalazł się w skarbach z Xandar?
Xandar's in Europe.
Xandar jest w Europie.
Lots of pterodactyl fossils have been found there.
Odnaleziono tam dużo skamieniałości pterodaktyla.
If Fury were to get a hold of this, he would have unlimited power over the Terrorzord.
Gdyby Fury to dostał, miałby nieskończoną siłę nad pterazordem.
We hide it.
Or we could tell Fury exactly where it is.
Schowajmy go. Albo powiedzmy mu, gdzie jest.
The Terra Charger is connected.
Zasilacz Ptera podłączony. Zacznij ładować.
Yeah.
Wkrótce będę miał siłę, by zniszczyć Rangerów. Dlaczego się nie ładuje?
That thing inside you! It's blocking the energy transfer!
Ta rzecz w tobie blokuje transfer energii. Wystarczy. Wręcz, podaj mi Ptera zasilacz.
But it's not even half full!
Nie jest nawet w połowie pełny. Miejmy nadzieję, że wystarczy. Pokonam Rangerów bez twojej pomocy, ty bezużyteczna zabawko.
Oh.
Oby zasilacz zadziałał. Jeśli nie mogę wpływać na Pterazorda, jestem bezużyteczny dla Sledge'a. Świat Blichtru. Chodźcie na nowy odcinek Świata Blichtru. Co się tu dzieje? Znowu ten plotkarski program. Wracać do pracy, wszyscy.
Oh, furball!
Poczekaj, aż Sledge to usłyszy.
Wait till Sledge hears about this! Mean kitty!
Wredny kotek. Wystawa Kamień z Xandar ma jutro wielkie otwarcie. Mówi się, że książę Xandar pokaże się publicznie. Ze swoją nową żoną. Co? I ona będzie nosić kamień. Księżniczka ma złoty energem.
Yes!
Kamień z Xandar.
Our fake story.
Nasza zmyślona historia jest już w telewizji.
Make it to T V.
Yeah, good job, Kendall.
Dobra robota, Kendall.
Let's just hope Poisandra catches it.
Oby Poisandra to załapała.
I heard her say to Curio that she never misses an episode.
Słyszałem, jak mówiła do Curio, że nigdy nie przegapiła odcinka. To najgorsze.
And now for phase two of the plan.
A teraz druga część planu.
Wow. <laughs> You look.
Wyglądasz jak wata cukrowa.
Cotton candy.
I can barely breathe.
Ledwo co oddycham.
And my feet feel like they're getting chomped on by alligators.
A stopy bolą, jakby były przeżuwane przez aligatora.
No way.
Nie ma mowy.
I refuse to pretend to be a whiny, spoiled princess.
Chcę być płaczliwą, rozpuszczoną księżniczką.
Well, it sounds like you don't have to pretend.
Chyba nie będziesz musiała udawać.
Uh, but Shelby, you have to.
Ale Shelby, musisz.
Yeah, uh, how else are we gonna lure Fury in close enough to get the Terra Charger back?
Jak inaczej zwabimy Fury'ego? Dość blisko, by odzyskać Ptera zasilacz?
Hmm. That's fine.
W porządku.
I'll do it.
Zrobię to.
Thank you.
Dziękuję.
Awesome, isn't it?
Świetne, nieprawda?
Maybe I should play the princess.
Może ja powinnam być księżniczką?
Just so we can get the Terra Charger back.
Abyśmy mogli odzyskać Ptera zasilacz.
You know, Shelby, a princess does not have to be spoiled.
Wiesz, Shelby, że księżniczka nie musi być rozpieszczona.
Her royal position can sometimes allow her to do good deeds.
Jej pozycja królewska pozwala, aby robiła też dobre uczynki.
Ladies and gentlemen, presenting Prince and Princess of Xandar.
Panie i panowie, przedstawiamy księcia i księżniczkę z Xandar. Muzeum Dinozaurów w Amber Beach. Skarby z Xandar.
Anything?
Cokolwiek.
Okay.
Czysto.
No Fury.
Brak Fury'ego.
Prince of Xandar, huh?
Książę z Xandar?
Never even heard of Xandar.
Nie słyszałem o Xandar. Tam jest.
Oh, she is so beautiful.
Ale ona piękna.
Maybe I should take your arm.
Może wezmę cię pod rękę? Dobrze. Możemy dostać pocałunek?
Excuse me for a moment.
Przepraszam na chwilę.
What's she doing? Don't know.
Co ona robi? Nie wiem.
This is gorgeous. I must have it for the, uh, castle.
Wspaniałe. Muszę to zabrać do zamku.
And one for the, uh, the Summer Palace.
I jedno do domku letniskowego.
Excellent idea. Thank you, kind sir.
Wspaniały pomysł.
Thank you.
Dziękuję, panie.
Hey, how about a photo?
And what's your name?
Może zróbmy zdjęcie. Jak masz na imię? Czym się zajmujesz? Gdzie się uczyłeś?
Now what do we do?
I don't know.
Co teraz zrobimy?
Fury should have showed up by now.
Nie wiem. Fury już powinien się pojawić.
Make something up.
Coś wymyśl. Kamień z Xandar.
Twas eight hundred years ago when the knight, Sir Ivan, saved Prince,
To było osiemset lat temu, gdy rycerz Sir Ivan uratował księcia
Prince,
Księcia.
Him.
Jego.
From an evil, hideous, vile beast.
Od złej, ohydnej i niebezpiecznej bestii. Niespodzianka. Dajcie mi Energem. Razem z Zordem i tym Energemem zniszczymy was, Rangerzy. Wezwij Pterazorda. W końcu nieskończona moc złotego Energemu. Jestem niepokonany.
Did he take it?
Zabrał go?
He has the Energem.
Ma Energem. Włączmy Megazorda.
The program will activate in three, two, one,
Program włączy się za trzy, dwa, jeden.
now.
Ten Energem to podróbka. Teraz oszukali mnie.
Fury is down. I'm sending you his position.
Fury wypadł. Wysyłam jego położenie.
Rangers, you have to get that Pteracharger.
Rangerzy, musicie zdobyć ten Ptera zasilacz. Już się robi. Panie Fury, co ci Rangerzy panu zrobili?
Hands off, Spike Balls!
Zabierzcie łapy, Spike Balls. Mamy towarzystwo.
Looking for this?
Tego szukacie?
Your little charade nearly
Wasza szarada prawie się udała. Ale teraz za nią zapłacicie. Uwierz mi, ja już ją płacę.
Trust me, I'm already paying it. These heels are killing me. We've got to morph.
Te obcasy mnie wykończą. Musimy się przemienić. Zasilacz Dino.
We did look good, eh?
Dobrze wyglądaliśmy. Oj tak. Gotowy.
Energize!
Aktywacja.
Unleash the power!
Uwolnij moc.
Rangers!
Rangerzy. Gotowi. Dino Style. Zbroja założona. Moc dinozaurów, gotowość do walki. Vivix. Do ataku.
T-Rex man!
Uderzenie T-Rex.
Parachopper!
Parasiekacz Blast.
You're all green with
Jesteście zieleni z zazdrości.
Don't flip out!
Nie wyżywaj się. To moja praca.
Raptor Claw!
Pazur Raptor.
Try!
Wiertło Tricera.
Let's team up!
Połączmy siły.
Seriously?
Poważnie?
You're supposed
Podobno jesteście trudni.
Yeah! T-Rex Smash!
T-Rex Smash.
Parachopper!
Parasiekacz Blast.
Let's take this one, Shelby!
Zajmijmy się tym, Shelby.
Jest silny.
Tricera drill!
Wiertło Tricera.
Their fake Energem made me look like a fool!
Ich fałszywy Energem zrobił ze mnie głupka.
Destroy them!
Tyler, we'll take the spike balls.
Zniszczyć ich. Tyler, zajmijmy się Spike Balls.
You need to destroy Fury.
Musisz zniszczyć Fury'ego.
Take my parachopper.
Weź mój parasiekacz.
Great. We need to get the Terra Charger.
Super, musimy dostać Ptera zasilacz.
Good luck. This is it, Fury.
Powodzenia. To koniec Fury.
Parachopper blast!
Parasiekacz Blast.
You'll never get the Terracharger!
Nigdy nie dostaniecie Ptera zasilacza.
The Terrazord is mine to control!
Ptera zasilacz jest mój.
Don't count on it!
Nie licz na to.
Now, Coda!
Teraz Koda. Uderzenie tarczystego.
You're mine!
Jesteś mój.
T-Rex Smasher!
T-Rex Smasher, parasiekacz, połączcie się.
Parachopper, combine! T-Rex Chopper!
Siekacz T-Rex. Grzmot Fury.
Double
Podwójny błysk.
Give me the Terra Charger or I'll destroy you!
Oddaj mi Ptera zasilacz, albo cię zniszczę.
You've got no choice, Fury!
Nie masz wyboru, Fury. O nie.
It's happening again!
Znowu to samo.
Do it, Tyler! Destroy him!
Tyler, zrób to, zniszcz go.
Tyler! What are you waiting for?
Na co czekasz?
Is it possible?
Czy to możliwe?
Dad?
Tata?
You will not
Nie uciekniesz mi.
Nice try, Red Ranger!
Niezła próba, Czerwony Rangerze.
Get me to the ship!
Zabierzcie mnie na statek. Muzeum Dinozaurów.
What'd they say?
Co mówili?
London?
Londyn?
No sign of Tyler.
Ani śladu Tylera.
Yeah, it's not like him to be a no-show.
To nie w jego stylu, by tak znikać.
London. They want to see my art in London.
Londyn? Chcą zobaczyć moje dzieła w Londynie?
Yeah. Okay, just hold on.
Dobrze, poczekaj chwilę.
Shelby, I had to come tell you.
Muszę ci coś powiedzieć.
Ever since the princess saw my sketches, I'm going to New York next week for my first show.
Księżniczka zobaczyła moje szkice i za tydzień jadę do Nowego Jorku na pierwszy pokaz.
And now London.
A teraz Londyn.
That is so great, Julian.
To świetnie, Julian.
You totally deserve it.
Zasługujesz na to.
Well, you always believed in me.
Zawsze we mnie wierzyłaś.
Thanks. You're a great friend.
Dzięki. Jesteś dobrą przyjaciółką.
Hello?
Halo?
So, about London.
Co do Londynu.
Yeah.
Keeper was right.
Kiper miał rację.
Being a princess is more than just wearing a tiara.
Bycie księżniczką to coś więcej niż noszenie tiary.
Tyler, I've been looking for you.
Tyler, szukałem cię wszędzie.
From what I can tell, you had the chance to destroy Fury and retrieve Ptera Charger, but you didn't.
Widziałam, że miałeś szansę, by zniszczyć Fury'ego i odzyskać Ptera zasilacz, ale tego nie zrobiłeś.
Why?
Dlaczego?
What happened out there?
Co się tam stało?
I...
It's okay.
W porządku.
I wouldn't have destroyed Fury either.
Też bym nie zniszczył Fury'ego.
Not today.
Nie dzisiaj.
Me either.
Ja też nie.
You made the right choice, mate.
Podjąłeś dobrą decyzję.
Only choice, Tyler.
Nie było innego wyboru.
Until you know for sure.
Póki nie będziesz pewien.
No what for sure?
Pewien czego?
That spirit,
Że duch, ten w środku Fury'ego,
the one inside Fury, I think ten years ago,
myślę, że dziesięć lat temu pojmał mojego tatę.
he captured my dad and trying to escape.
Próbował uciec, dlatego nie zniszczyłem Fury'ego.
That's why I didn't destroy Fury.
You followed your heart, my friend.
Poszedłeś za głosem serca, kolego.
That is never a mistake.
To nigdy nie jest błędem.
Until whoever is locked inside of Fury is free, you cannot destroy him.
Póki to, co jest w nim uwięzione, nie jest wolne, nie można go zgładzić. Realizacja Ozon. Czyszczenie i edycja Solaris Piąteka czytał Mirosław Burtnik.